Wibracja dnia na środę 26 listopada 2025 roku. Wibracje budujące to ósemka, jedenastka i dziewiątka. Wibracje pośrednie to jedynka z dziewiątką i wibracja docelowa to jedynka w księżycu rosnącym. I dzisiaj, szanowni Państwo, mamy znowu dwie jedynki, więc uważamy na konkurencję, ale też dzisiaj, szanowni Państwo, tak powiem zupełnie bez ogródek, dzisiaj się na nikogo nie oglądamy. Czyli jak się Basia decyduje, czy ona pojedzie, czy przyjdzie, czy nie przyjdzie, czy może będzie wolała spać, czy może coś tam innego robić, to darujmy sobie tą Basię, sami sobie pójdźmy do tego kina, sami sobie pójdźmy na tą kawę, sami zjedzmy nawet tą całą blachę ciasta i tak dalej, bo dzisiaj nie ma co się oglądać na inne osoby. Zatem jak ktoś się nie potrafi zdecydować, to niech tam powiedzmy sobie zostaje w tym miejscu, gdzie jest. My idziemy przed siebie, my dzisiaj spełniamy swoje potrzeby. Nawet jak ktoś nas nazwie egoistką, egoistą i tak dalej, to co z tego? Mógł z nami jeść tego torta, nie chciał. Ta osoba mogła z nami, powiedzmy, nie wiem, pić tą kawę, herbatę, drinka i tak dalej, nie chciała, więc same te osoby są sobie winne, bo, szanowni Państwo, jeżeli będziemy się oglądać na kogoś, to wycieczka nam ucieknie, życie nam ucieknie i różne inne jakości też nam będą uciekać, więc dzisiaj absolutnie na nic i na nikogo się nie oglądamy. Dzisiaj robimy swoje i realizujemy swoje marzenia i za to trzymam kciuki. Dobrawrozba.pl. Polecam serdecznie, Sylwester Chordecki.